Pan Marcin Skowroński, ludowy obserwator, Völkischer Beobachter. Szacuneczek dla pana redaktora. Pytania pierwsze. Wspomniał pan o filmie Europa, Europa pani reżyserowej. Ja ten film obejrzałem i stwierdziłem, że jest w zasadzie tylko jedna scenka antysemitnicza. Oczywiście musi być, bo wynika to z nieodwzajemnionej miłości pani Agnieszki do ojczyzny. Natomiast uważam, że film obnaża współpracę Żydów z Wehrmachtem i przymykanie niemieckiego oka na Żydów, którzy z Niemcami współpracują. Czy pan się z tym zgadza? No, zgadzam się. Tam, o ile tam współpracę Żydów z Wehrmachtem, ona tam była dosyć ograniczona, nie dlatego, że Żydzi nie chcieli, tylko że Wehrmacht nie chciał, znaczy Hitler nie chciał i, i Himmler nie chciał, bo Göring to już tak nie był taki rygorystycznie nastawiony. On mówił o tym, kto jest Żydem, to ja decyduję i w związku z tym tam trzymał rozmaitych Żydów, nawet jednego w randze generała, także no, takie rzeczy się zdarzały, ale mówię, generalnie to tam ta współpraca tak bardzo szeroko zakrojona nie była. Teraz to co innego, teraz to co innego. Na tym etapie środowiska żydowskie współpracują z Niemcami, koordynują ściśle swoje polityki historyczne, no dlatego, że jest interes do zrobienia. Drugie pytanie. Mając te możliwości tych samych współpracowników i brata za plecami, co zrobiłby pan inaczej w rozwoju Polski niż Gierek? No, współpracowników to bym sobie jednak starał się dobrać, bo z takimi współpracownikami to bym nic nie mógł zrobić. Z tymi wszystkimi sekretarzami. Tam, <laughs> to, to, takie towarzystwo, że to nic z nimi zrobić bym nie mógł, bo oni, to każdy z nich chciał wypić i zakąsić i w związku z tym nie. Natomiast gdybym mógł sobie dobrać trochę współpracowników takich bardziej światłych, no nie wiem, czy by tacy współpracownicy mnie nie zdominowali, bo to Gierek to też tam, no, to wprawdzie miał reputację tęgiej głowy, no ale tam nie ma takiej tęgiej głowy, żeby się nie znalazła jeszcze tęższa od niego. Co bym robił? Starałbym się tutaj przekonać sowieciarzy, że ze zgody na finlandyzację Polski, to co mówił Mirosław Dzielski, dobra, niech mają władzę polityczną, tu niech będzie Układ Warszawski, bo to wtedy się wydawało jeszcze w latach siedemdziesiątych, że nie do przeskoczenia, tylko żeby Sowieci odpuścili na odcinku gospodarczym. Przykład chiński pokazuje, że jest to możliwe. Przykład chiński pokazuje, że jest to możliwe. Jeżeli coś się zdarzyło, a zdarzyło się, to znaczy, że jest to możliwe. Zresztą nawet w Sowietach coś takiego było, tylko na zasadzie wyjątkowej. Kiedy były, były w, Ros- w Sowietach przygotowania do wojny zimowej z Finlandią w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku, to tam pojawiły się problemy logistyczne nie do przezwyciężenia, bo tam atak na Finlandię ze strony Związku Sowieckiego musiał być dokonywany na terenie no, pozbawionym infrastruktury, jakby tam przerzucić wojska na terenie całkowicie bezludnym, czy prawie bezludnym. No i ojciec narodów, Józef Stalin, zwrócił się do takiego Żyda, Naftolego Aronowicza Frenkla, który tam uchodził za tęgą głowę do interesów. To był turecki Żyd, mówiąc nawiasem, i potem on, on zresztą dokonał żywota w Związku Sowieckim, umarł w randze generała N K W D śmiercią naturalną. No i Józef Stalin zapytał go, wezwał go tam do siebie i powiada: Naftali Aronowiczu, czy wy byście się podjęli zbudowania w tym bezludnym terenie linii kolejowej w ciągu trzech miesięcy? Frenkel się zastanowił i poprosił o jeden dzień do namysłu. No to Józef Stalin się zgodził łaskawie. Następnego dnia Frenkel przyszedł do Józefa Stalina i powiedział tak: dobrze, ale pod jednym warunkiem. No co takiego? Zapytał ojciec narodów, że na tej budowie nie będą obowiązywały zasady ustroju socjalistycznego. I Stalin się zgodził. I Stalin się zgodził, więc ja bym w tym kierunku, że tak powiem, będąc na miejscu Gierka, w tym kierunku bym starał się działać. No ale niestety wiemy, że tak nie było. W związku z tym no, schrzanił ten, być może, że była szansa, której nie wykorzystał, a w polityce szansa niewykorzystana to jest stracona na zawsze.
Pani Joanna Pankiewicz. Witam, panie Stanisławie, jest pan moim guru. No dziękuję bardzo, dziękuję za wiedzę na temat ważnych wydarzeń w Polsce i nie tylko. Dawno temu zainteresowałem się Unią Polityki Realnej, U P R-em, i śledziłam poczynania do dzisiaj. Czy może pan przybliżyć słuchaczom ideę działania partii? Jak pan myśli, do kiedy będziemy pod okupacją sił wyższych? Pozdrawiam serdecznie i dziękuję. No, na drugie pytanie od razu odpowiadam. Właśnie pod tę okupację tutaj trafiamy jako prawdopodobne generalne gubernatorstwo. Jeżeli budowa czwartej Rzeszy, to znaczy nowelizacja traktatu lizbońskiego, stanie się faktem, no to czeka nas los generalnego gubernatorstwa. No może bez jakichś takich ekscesów strasznych, jak to za Hansa Franka było, bo to inne czasy są teraz, nawet Izrael robi tam przerwy <laughs> zawieszenia broni. S S Gruppenführer Jürgen Stroop to nie robił w getcie, tam aż wysadził synagogę w powietrze i dopiero przerwę zarządził. Natomiast tak, co do U P R-u, no to trudno tak w kilku słowach streścić, tam przybliżyć ideę działania tej partii. Generalnie chodziło o to, żeby przywrócić normalność. Co to znaczy normalność? To znaczy, że by państwo było minim, minimalne, nie zajmowało się wszystkim, nie zajmowało, tylko żeby państwo się zajmowało tak zwanymi własnymi potrzebami państwa, czyli wojskiem, policją, więziennictwem, wymiarem sprawiedliwości, tam gospodarką przestrzenną, tak, taką policją ekologiczną, no i to polityką zagraniczną i tak dalej. To, to są tak zwane własne potrzeby państwa. I pod te potrzeby, własne potrzeby państwa powinna być polityka fiskalna skrojona. Natomiast państwo nie powinno się zajmować gospodarką. Bo co to znaczy, że państwo się zajmuje gospodarką? Że gospodarką się zajmują urzędnicy państwowi. Biurokracja, kasta biurokratyczna. Ja nie mówię, że urzędnicy nie mają żadnych talentów. Mają talent. Mają, ten talent polega na umiejętności wyszukiwania sobie takich synekur, czyli, że tak powiem, posad bez żadnej odpowiedzialności za to, co tam się robi. No ale powierzanie właśnie takim ludziom kierowania gospodarką to jest szaleństwo. To jest szaleństwo. I my chcieliśmy przywrócić normalność, to znaczy, żeby gospodarką kierowali przedsiębiorcy i żeby obywatele Dzięki niskim podatkom mogli sobie sami sfinansować swoje, że tak powiem, potrzeby, a nie uciekać się do pośrednictwa armii naszych dobroczyńców, którzy za darmo tego przecież nie robią i większą część tego, co tam obywatelom skonfiskują, to przejadają sami. Pan, o, szowinista męski, szowinista męski. Pytam, panie redaktorze, pytanie numer jeden. Czy w związku z planowanym zakazem kupowania ubrań zaopatrzył się pan już do końca życia? No ja już mam siedemdziesiąt sześć lat, to myślę, że <laughs> te ubrania, które mam, to mi wystarczą do końca życia. Tym bardziej, że tu jeden tutaj widz mi zwrócił uwagę, chyba trochę złośliwie z jego strony, że od lat występuje w tym samym garniturze. No to nieprawda. Widać, że niezbyt uważnie tam ogląda te programy, te nagrania, bo jakby oglądał trochę uważniej, no to by wiedział, że występuje w rozmaitych tam tych. No więc mam trochę tych ubrań, mam nadzieję, że mi do końca życia starczą. I pytanie numer dwa. Czy popiera pan zestrzeliwanie kamer systemu Getto piętnaście? Nie wiem, o czym pan mówi, nie znam tego systemu, więc być może te kamery zasługują na to, żeby je zestrzeliwać. W ogóle moim zdaniem im mniej państwo podgląda obywateli i podsłuchuje, tym lepiej. Więc myślę, że nie, bym, nie sprzeciwiałbym się specjalnie temu. Chociaż jak mówię, nie wiem, o, na czym ten system polega, system Getto piętnaście. I numer trzy. Ma pan pozdrowienie od, pozdrowienia od kabaretu Otto, w którym znowu śpiewa pan Ryszard Makowski, poprzez Cafe Otto na YouTube. No bo dziękuję bardzo, bardzo dziękuję panu Ryszardowi Makowskiemu za to, że o mnie, o mnie pamięta i za pozdrowienia, które z przyjemnością odwzajemniam. Pan Mikołaj Matuszczak. Admirale floty lewackiej, oby twe cykiele trwały dłużej niż doczesne szczątki Lenina. O, proszę bardzo, dziękuję bardzo. Kolejny zestaw pytań monotematycznych przyszedł mi do głowy z chęci odniesienia się do jednego z poprzednio zadanych. Motyw wysadzenia Moskwy przez polskich partyzantów pochodzi z powieści fantastycznej Ksawras Wyżryn. Jest to historia alternatywna, w której punktem węzłowym była Bitwa Warszawska. Na kartach książki przegrana przez Polaków. Wiele lat później tytułowemu charyzmatycznemu ambicjonerowi udaje się wykraść Rzeszy atomówkę i wysadzić Moskwę, co destabilizuje Związek Radziecki i w perspektywie lat może doprowadzić do odrodzenia Rzeczypospolitej. Strasznie, strasznie stras-, skracam i upraszczam. No rzeczywiście strasznie pan skraca i upraszcza, bo jeżeli Związek Radziecki, Moskwa jest wysadzona, Związek Radziecki jest całkowicie tutaj destabilizowany, no to w jaki sposób Niemcy mieliby pozwolić na to, żeby tutaj się odrodziła Rzeczpospolita, zwłaszcza jak mają atomówki. No to wykluczone, to prędzej przepuściliby nas przez komin, niby, niż by dopuścili do takiego bezeceństwa. Więc moim zdaniem ta historia alternatywna jest niezbyt dobrze, niezbyt dobrze przemyślana. No więc to sądzę o tym pomyśle, a także w odniesieniu do współczesnego świata, kwestii terroryzmu. No i kwestii terroryzmu. Nie bardzo rozumiem, o co chodzi. Terroryzm to jest strategia pewna, stosowana przez państwa albo takie parapaństwa słabe w stosunku do państw silnych, bo terroryzm polega generalnie rzecz biorąc na czym? Na tym, że terroryści wybierają sami miejsce, w którym uderzą. W związku z tym zmuszają to silne państwo do pilnowania wszystkiego, to znaczy do takiego rozproszenia swoich sił, bo tu jak chcą pilnować wszystkiego, całego świata, chcą pilnować na przykład Stany Zjednoczone, to muszą rozproszyć swoje siły. I lokalnie już taka ta przewaga nie jest taka wysoka. Już można się tam konfrontować z nimi. No, Afganistan pokazuje, że te, strategia terroryzmu jest skuteczna. Jest skuteczna, może doprowadzić do desperacji wielkie mocarstwo. I to, to myślę na ten temat. A co o historiach alternatywnych? Tu czytam dalej pytanie. Przypuszczam, że może kojarzyć pan człowieka z Wysokiego Zamku Dicka. A czy znane są panu takie polskie utwory z tego nurtu? Także polskie utwory z tego nurtu. Jeśli nie, polecam Burzę świętej pamięci Parowskiego, w której zwycięstwo z Niemcami w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku spada dosłownie z nieba w postaci długiego, ulewnego deszczu. To chyba ja to chyba czy, czytałem albo przeglądałem przynajmniej. Albo Dumanowskiego z fikcyjnym polskim, o fikcyjnym polskim bohaterze narodowym żyjącym przez sto dwadzieścia trzy lata zaborów i odciskającym znaczące piętno Na historii dążeń wyzwoleńczych. Przy okazji dzięki niemu Mickiewicz zostaje biskupem, Słowacki bankierem. Swoją drogą, czy także panu ta postać nasuwa skojarzenia z Januszem Korwin-Mikke? Nie czytałem Dumanowskiego, także tą tę pierwszą w postaci ulewnego deszczu to czytałem, bo to tak, <laughs> pan Parowski dobrze chciał i no, z talentem to napisał, że natomiast tej to nie znam, więc nie potrafię się odnieść do sugestii, że tu jakieś skojarzenia powinienem mieć z Januszem Korwin-Mikke. Nie. I pan Krzysztof Kolasiński. Czy były rozbiory Polski, czy to były cesje na rzecz sąsiadów? No i tak, i tak, dlatego że pierwszy rozbiór i drugi dokonał się za zgodą polskiego Sejmu. I pierwszy, i drugi. Dokonał się za zgodą polskiego Sejmu. Ale oczywiście inicjatywa wyszła od mocarstw rozbiorowych. Ale mocarstwa rozbiorowe jeszcze wtedy panowały takie obyczaje, że postarały się, żeby Sejm Polski się zgodził. I w jednym, i w drugim przypadku się zgodził. Z trzecim rozbiorem było trochę inaczej, bo no on nastąpił w wyniku wojny polsko-rosyjskiej, w wyniku insurekcji kościuszkowskiej, czyli wojny polsko-rosyjskiej. No i nastąpił trzeci rozbiór w rezultacie klęski insurekcji kościuszkowskiej, ale ten trzeci rozbiór został potwierdzony przez króla Stanisława Augusta, który podpisał się pod tym, więc dlatego mówię, że i tak, i tak. I tym stwierdzeniem kończę ten cykiel pytań i odpowiedzi. Żegnam się z Państwem do następnego cykielu.